Mamy zajęcia polegające na wytwarzaniu kwiatów z wiór osikowych. Wyroby te są charakterystyczne dla miejscowości Koziegłowy w województwie śląskim, niedaleko Częstochowy. I grupa osób złożona z dzieci, właśnie pań, będzie, znaczy robimy, staramy się robić kwiatki, które później wykorzystamy do bukiecików czy jakichś kompozycji kwiatowych. Pokazuję paniom, w jaki sposób z materiałem, jakim jest wióro osikowe, łyko, można pracować. I wbrew temu, jak tutaj słyszałam opinię, że to jest twardy, sztywny materiał, ciężko się robi, jest bardzo plastycznym materiałem i naprawdę za chwileczkę będziemy można podziwiać już zrobione pierwsze kwiaty. W ostatnich właśnie latach można zauważyć z powrotem zainteresowanie naszym polskim rękodziełem. Ten sposób wytwarzania ozdób z wiór osikowych liczy już ponad 100 lat. Pierwsze wzory były bardzo prościutkie, na podstawie jakichś takich plecionek robionych. Natomiast z biegiem czasu to rękodzieło się rozwijało, zmieniała się kolorystyka i powstawały kwiaty, elementy klejone. Tutaj na tej wystawie, którą zrobiliśmy, są no niewielkie tylko cząsteczka wzorów, które robimy.
www.tvkanon.pl. Nowa strona telewizji.